Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to jest gra Smite. Moi drodzy, i ze względu na to, że wyszedł nowy patch z nowym bogiem, e, który zowie się Kumbhakarna, e, dlatego też przyszła kolej na niego, moi drodzy. E, postanowiłem, że e, jak wyjdzie nowy bóg, to będę się starał po prostu jak najszybciej coś nim nagrać, żebyście mogli jak najszybciej sobie zobaczyć, e, jak on wygląda, jakie ma umiejętności, jak się nim gra przede wszystkim oraz to, czy jest sens po prostu inwestować w niego swój cennie zarobiony favor. Ja tutaj mam dostęp do tych wszystkich bogów dzięki Ultimate God Packowi, także mogę wam szybciutko pokazywać nowych bogów na bieżąco, także możecie sobie to po prostu w ten sposób wykorzystać pozytywnie i stwierdzić, czy, czy jest sens po prostu kupować tak, takowego boga, czy on się wam podoba, czy nie. No i ze względu na to, że dzisiaj właśnie jest środa, kiedy ten patch wyszedł, także będzie to w miarę, w miarę świeżutka seria, ponieważ nagrywam to chyba bodajże na czwartkowy odcinek, także dzień wcześniej, a zazwyczaj nie zdarza mi się to. Najczęściej jest tak, że po prostu nagrywam w piątki i przez cały tydzień, na cały tydzień po prostu w jeden dzień nagrywam, a dzisiaj trafiła się chwila czasu. Na dodatek udało mi się stworzyć party złożone z Mareckiego oraz z Niszczyciela, także tutaj we trójeczkę w Joustie trzy na trzy będziemy próbować swoich sił, w tym ja wypróbuję nowego boga Kumbhakarnę. Moi drodzy, do tej pory zagrałem nim jedno trzy na trzy przed tą grą, ale niestety... Mm, Niestety wyszła jedna osoba i było dwa na trzy z mojej drużyny, e, także no tamta gra po prostu szybciutko się skończyła, nie było tak naprawdę co wrzucać, e, była to totalna porażka z naszej strony, e, no ale cóż, e, wolę jednak mecz w pełnym składzie, jeżeli takowy przegramy, to po prostu nie będę miał wtedy pretensji do tego, że ktoś wyszedł, tylko po prostu pretensje do nas samych o to, że kiepsko nam poszło, ewentualnie po prostu przeciwnicy byli lepsi. Także moi drodzy, ja tutaj w związku z tym, co wcześniej oznajmiłem, wybieram Kumbhakarnę. No i widzimy się już w ekranie logowania, tam już omówimy sobie składy. Także wielkie dzięki do tej pory i do zobaczenia za dwie trzy sekundy. Okej, moi drodzy, zgodnie z obietnicą przedstawiam wam ekran logowania, w którym to widzimy, że Marecki gra Kali, ja gram Kumbhakarną, natomiast Niszczyciel gra, gra Isis, czy tam Isis, nie wiem konkretnie, z nowym skinem, który wyszedł w patchu razem z Kumbhakarną. Bardzo, bardzo fajny skin, superowy, bardzo mi się podoba. Jeżeli dobrze grałbym Isis Isis, to na pewno bym sobie go kupił. I tutaj mamy jeszcze Anubisa, Ahmuzenkaba oraz, już wam mówię, Anubisa, Ahmuzen... O, i również Kumbhakarnę, moi drodzy. Jest to bardzo fajna wiadomość ze względu na to, że będziemy mogli sobie zobaczyć, a, no właśnie, Leaving Base Without Items, to, to nie jest zbyt mądre, pamiętajcie o tym.
E, dobrze, tutaj myślę, że standardowo sobie weźmiemy e, połączenie. Ewentualnie jeszcze może zakupię sobie na początku Blinka, ze względu na to, że Kumbhakarna e, w jednym ze swoich skilli proponuje stuna bardzo fajnego. E, I moi drodzy, podbiegnę tylko pod blue i tam omówimy sobie, albo może po drodze sobie omówimy skille, moi drodzy. Pierwszy skill jest to throwback, moi drodzy, ma taki, taki zasięg. Kumbhakarna leci do przodu z brzuchem wypiętym. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. I wszyscy, którzy napatoczą się na jego drodze, e, po prostu są stunowani. Jeżeli jest to Bóg, jeżeli jest to minion, to miniony są odpychane brzuchem e, do tyłu i jeżeli e, właśnie tym odepchnięciem trafimy, e, tak, takim odepchniętym minionem trafimy w jakiegoś boga, to to również zadaje mu damage. Całkiem niezły skill, e, bardzo pomysłowy. Natomiast Groggy Strike to jest takie uderzenie tą wielką maczugą, mniej więcej w tym obszarze, który tutaj widzimy, tylko zamach, zamach jest bardzo, bardzo długi. No i tutaj widzimy, że ten damage nie jest jakiś mega wielki, moi drodzy. O, i to jest właśnie to odepchnięcie. Ponadto, moi drodzy, trzeci skill to jest takie wielkie ziewnięcie obszarowe, ono ma taki obszar i ono stunuje i slowuje naszych przeciwników. Także tutaj o, to było to uderzenie maczugą, odepchnięcie brzuchem. Dobra, już tutaj mam nadzieję, że zaraz padnie ten czerwony. I super. Teraz dołączymy sobie do Easy Sizes. Muszę się dowiedzieć, jak się to czyta ogólnie. I jeszcze, moi drodzy, oprócz tego Kumbhakarna ma z ulti. Ulti to jest nabiegnięcie, które ma mniej więcej taki sam zasięg jak jedynka. To jest takie nabiegnięcie na przeciwnika i podbicie go uppercutem do góry. To było właśnie to ziewnięcie, które pozwoliło nam tutaj zestunować mm, przeciwników. Oni są tak jakby, nie wiem, usypiani. Nie wiem tak naprawdę, co, co, co to ziewnięcie robi bodajże. Ale tutaj, jak widzicie, są zmezowani, nie wiem jak to nazwać. Także tutaj naprawdę jest to przydatne, ponieważ później to trwa trzy i pół sekundy. To jest naprawdę mnóstwo, mnóstwo czasu, w którym można nieźle komuś narobić przykrości. Ponadto, moi drodzy, Kumbhakarna dysponuje również pasywem. Tego, tego, ten pasyw jest bardzo przydatny, ponieważ co bodajże cztery minuty, moi drodzy, nie giniemy, tylko Kumbhakarna zasypia. Po prostu kładzie się na ziemi i zasypia i w tym czasie jest immun na czary, jedynie można go zabić basic atakami. I ilość tych basic ataków zależy po prostu od... Oj, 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 oj.
Ach, niestety tutaj nie udało się odratować. Eee... O, to jest ten zamach maczugą, on jest bardzo, bardzo długi, no ale e, jakoś tam sobie radzi. Ja na pewno nie będę go maksował, bo on bardzo długo się do tego zbiera i jest bardzo niski. Eee... A, zasnął. Och, kurczę, sam zapomniałem o tym, że on zasypia. Moi drodzy, teraz będę musiał sam szybciutko wracać do bazy i to piechotą e, na początku. Mogłem go bić dalej w sumie, teoretycznie, bo po zadaniu sześciu, jak widzicie, sześciu basic ataków, jeden every five levels, czyli po prostu na dwudziestym, e, na dwudziestym levelu będziemy musieli warnąć Kumbhakarnę bodajże dziesięć razy, e, ale mogę się mylić, mogłem się pomylić w obliczeniach wstępnych. No i tak wygląda ten Bóg. On jest tutaj guardianem, czyli jest nastawiony raczej na tankowanie. I ja tutaj będę się właśnie na tym skupiał. E, mamy, anu, mamy e, Kali, mamy, e, mamy Isis, także ja tutaj będę starał się troszeczkę przytankować, ale to po prostu najpierw wymaga oczywiście sprzętu odpowiedniego. E, no i przydałoby mi się to ulti, wtedy bym mógł po prostu wyłączać jednego z przeciwników e, z walki. Tak, i to było na tyle teoretycznie. Jak widzicie, on tutaj mocy tak jakby zbyt dużej nie ma. Dopiero po dołączeniu tego ulti zacznie się, zacznie się tutaj coś dziać, albowiem to ulti, moi drodzy, zadaje siedemset damage'a w, na ostatnim levelu, także przydałoby się dobić to do dwudziestki. Oj, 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 czemu tak sobie stoisz tutaj? Aj. Wyhaczyłem porządnie. Być może uda mi się tutaj przeżyć jeszcze trochę. Ale ja mam jeszcze swojego pasywa, moi drodzy. Mogę go teraz wykorzystać. Eee, mogę go teraz wykorzystać, żeby wam go pokazać, ale wygląda na to, że po prostu nie, na razie nie będę musiał e, ginąć. Tak, tak, nie będę musiał. O, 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 jeżeli jest możliwość, to oczywiście jak najdłużej będę chciał tego pasywa sobie przytrzymać. Ehm, albowiem jest naprawdę czasami ratujący skórę. E, ja sobie kupię to tutaj, wesprę swoich e, sprzymierzeńców i przydałby się ten blink na wyższym levelu. Mm, I w ten sposób będziemy sobie tutaj działać. Ja będę kupował sprzęt pod tanka, chłopaki niech się zajmą damage'em. Teoretycznie taka jest tutaj zasada, <laughs> grając oczywiście tankiem. No i tego postaram się trzymać. Ja będę się skupiał na tym, żeby ginąć, ja będę się skupiał na tym...
Zwróćcie uwagę, w momencie jego zamachu ja mogę go śmiało uśpić, e, także on jest wtedy bezużyteczny tak naprawdę. Ja będę sobie tutaj maksował na zmianę jedynkę z trójką. Ta dwójka, ona bije, niby tam e, rootsy rzuca, ale te rootsy, jak widzicie, one tylko półtorej sekundy trwają, także to nie jest jakiś mega. E, wolę mieć zdecydowanie to uśpienie, ono usypia całą drużynę. E, także później w dalszej części gry będę miał po prostu możliwość, o tutaj Anubisa zdzielę, zwróćcie uwagę, z minionów. I to całkiem sporo damage'u zadaje, ponieważ już sto dwadzieścia, a mam to dopiero na drugim levelu. Także będę się starał to jak najszybciej tutaj zmaksować. No i mam nadzieję, że ta gra po prostu nie skończy się tak jak poprzednia. Przydałyby się wardy, tutaj widzę, oni się chowają cały czas. Zwróćcie uwagę, ja tutaj w Anubisa chcę moje ulti. O, tak wygląda ulti Kumbhakarny. Okej, przeżyję. O, i zwróćcie uwagę, to jest właśnie to moje ulti. Teraz tutaj uciekają mi te... A, no właśnie. I on mi zadał dostateczną ilość basic ataków, przez co po prostu podczas spania zginęłem. Jeżeli nie zadałbym mi ilości wymaganych basic ataków, to bym przeżył i uleczyłbym się z dwudziestoma pięcioma procentami życia i dwudziestoma pięcioma procentami many. Także jest to naprawdę bardzo ciekawa sprawa z tym pasywem, szczególnie jeżeli gdzieś tam uciekamy, mamy na sobie dota, zbiegniemy gdzieś do dżungli albo do bazy, ten dot nas ewentualnie dobije, a wtedy my sobie po prostu uderzamy w kimonko. Ach, kurczę, uciekł od tej maczugi, bardzo mało brakowało. Jak widzicie, blink na Kumbhakarnie jest bardzo pomocny, ponieważ mogę się wblinkować w akcję i strzelić moją trójeczką, która uśpi przeciwników. No i dzięki temu po prostu... Dzięki temu po prostu... A teraz mogę ciebie też uśpić. O, i zwróćcie uwagę, zużył ulti na mnie, bardzo dobrze. Zaraz walnę tutaj minionkami. Tak to wygląda. Zwróćcie uwagę, ile to mu zabrało damage'u, naprawdę dużo. A tutaj może uda mi się zwiać. Powinno mi się udać. Tą jedyneczkę możemy sobie też użyć do ucieczki. Okej, Kali sobie poradzi, ma bardzo dużo życia. E, mam przynajmniej taką nadzieję. Ja podbiegnę sobie szybciutko do bazy i się tutaj uleczyć.
E, kupię coś dla moich teammatesów, żeby po prostu mogli tutaj mieć aurę. I jeszcze jedną potkę mnie stać akurat. E, no i wracam szybciorem na linię. Kali tutaj naprawdę podupada na zdrowiu, a mi do mojego pasywa została jeszcze połowa czasu, jak tutaj widzicie. Mm. Ale już jestem na linii, także jest dobrze. Zwróćcie uwagę, ja tutaj może... A, zwróćcie... No, nie wiedziałem. Tego dużego miniona chyba nie da się odbić. Ciekawa sprawa. Chyba tylko te małe mogą tak fruwać. Zaraz sobie jeszcze raz uderzymy, zobaczymy. Jest tutaj Easy Sizes i jest już Kali, natomiast nie ma ich Kumbhakarny. Można by to wykorzystać. I chyba taki byłby najlepszy plan. Ach, kurczę, nie dobiegłem na ulti, ale fail, moi drodzy. Mareckiego tutaj zostawiłem samego, nie może tak być. Niestety, kurczę. Eee, tak to nie miało wyglądać. Szkoda wielka. Aj, kurczę, miniona mi dobiło. Chciałem z brzucha go zdjąć, ale się nie udało. Oj, nie mam, nie mam pasywa, nie mam pasywa. Nie mam pasywa. Okej, super, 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 super. Niszczyciel do tej e, dobił. E, świetnie Anubisa. E, niestety e, drugi przeciwnik zwiał. E, Ahmuzen Cup. Szkoda. Myślałem, że uda się tutaj double killa zrobić niszczycielowi. E, moi drodzy, jeżeli gracie tankiem, to pamiętajcie o tym, żeby nie zabijać. E, zostawiajcie kille swoim po prostu sprzymierzeńcom. Tak jest po prostu najlepiej. E, co ja chcę kupić? Co ja chcę kupić? E, dobra, zbieramy tutaj te rzeczy. E, jako tankowie najlepiej ginąć. E, najlepiej ginąć, mieć jak najwięcej zginięć i asyst. Tankiem to naprawdę nie jest wstyd, a wręcz przeciwnie. E, jest to bardzo dobra, e, świadczy to dobrze o tanku, tak? On tutaj wtedy po prostu wiadomo, że e, zrobił dobrą robotę. Okej, coś tutaj udało się odpuszować. No niestety straciłem wieżę. Jak widzicie, tutaj push nie jest, <laughs> nie jest zbyt wysoki z mojej strony. E, dwóch moich depsów się cofnęło. A powracając do tematu, moi drodzy, e, jeżeli gracie tankami i coś zostało naprawdę na niskim życiu, to Ktoś został na niskim życiu, moi drodzy, to po prostu dajcie go dobić komuś innemu, bo oni na tym skorzystają, a wam jako tankowi nie są potrzebne zabicia. To, to no, o tym trzeba pamiętać. Jest bardzo istotne. Tak, jak widzicie, tutaj namawiają mnie do powrotu do bazy. Świetnie. Aj, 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 nie pocelowałem ulti, jaki fail z mojej strony. Ale tutaj musimy Kumbhakarnę teraz bić. Musimy go bić. O, pięknie, sam poszedłem w kimono. Pięknie, pięknie. Super, o to mi chodziło, zwrócenie jego uwagi. I świetnie. Moi drodzy, tutaj w tym przypadku, jak widzicie, ja zostałem sam na mapie, także musiałem z tego killa e, dokończyć, ale jeżeli byłoby inaczej e, i, i mianowicie e, Isis za mną leciała, to ja bym po prostu zostawił tego Anubisa dla niej i wtedy ona by mogła sobie zrobić dobitkę. E, I na tym to polega. Jeżeli gracie z tankiem, to pamiętajcie, że jeżeli wyzywa was od K S R-ów, to po prostu <laughs> znaczy, że ta osoba nie wie, o co chodzi grając tankiem, tak? Bo tank ma przyjmować na siebie damage, a nie ma go zadawać. Chyba że gramy tankiem ewidentnie zrobionym pod damage, no to wtedy powiedzmy, że, że jakoś tam można na to przymknąć okiem, kiedy tank zabija. Mm. No ale umówmy się, tutaj guardiansi raczej zazwyczaj mają skille sprzyjające po prostu supportowaniu, czyli stuny, jakieś tego typu rzeczy. Ojeju, nie mogę tym ulti pocelować. Kurczę, coś naprawdę nie wchodzi ewidentnie. No ale to nic, dobrze, już jest w porządku. E, udało nam się tutaj zabić ich tanka. W tym przypadku drugiego Kumbhakarnę. Zwróćcie uwagę, co niszczyciel tutaj po prostu, co się dzieje. Ja tutaj, okej, drogę. No, widzicie, nie da się tego dużego miniona walnąć z brzucha tak, żeby poleciał. Tylko te małe się da. Trzeba o tym pamiętać. No, fajnie by było, jakby mi tutaj... Ja tutaj przyjmę troszeczkę uderzeń z, od towera na siebie. No okej, jak widzicie, to ulti nie, nie należy do najmocniejszych. Hmm, dziwne, dziwne, bo tutaj był, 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 e, był sygnał do ataku, natomiast następnie był sygnał do ucieczki. No i tutaj tak nieco się pogubiłem.
Ach, jeszcze chciałem uśpienie rzucić przed śmiercią, ale się nie udało. E, szkoda, szkoda. Tutaj nie możemy tak siebie, sobie rzucać jeden retreat, jeden atak, jeden retreat i tak kurczę, nie wiadomo czy retreat, czy atak. Trzeba się po prostu zdecydować. Mm. Ja też tutaj się delikatnym niezdecydowaniem wykazałem, ponieważ nie wiedziałem, której komendy posłuchać. No i tak się to właśnie zakończyło, że padł nam i Feniks, i wieża. Także no cóż, e, przynajmniej e, jestem zadowolony, ponieważ w tej grze jestem w stanie wam pokazać praktycznie wszystkie możliwości Kumbhakarny, gdzie we wcześniejszej grze e, tak naprawdę grała, trwała ona bardzo krótko e, i, i, i po prostu we dwójkę, no <laughs> wiadomo, nie da się zbyt wiele zdziałać, no ale niestety e, tutaj nic się nie da zrobić. Ok, jak widzicie, tutaj Kumbhakarna już podjął działanie. Pięknie. No nie dziwię się, że skupili się na przeciwniku, yy, którym jest Kali. Ja tutaj spróbuję jednego z nich po prostu wyłączyć z gry. Okej, widzę, że ich tank chyba w ogóle gdzieś się ulotnił, na to wygląda. Nie ma go tutaj z nami. O, teraz już wrócił, okej. Pytanie, czy Kali jest w stanie sobie poradzić z Kumbhakarną sam na sam. Okej, trafiłem go minionami, świetnie, teraz go uśpię. I tutaj powinniśmy już dokończyć dzieła. Świetnie, świetnie, naprawdę. To, co niszczyciel robi, nie dziwię się, że kupił sobie tego skina na e, Easy Sizes, ponieważ e, wie, wie o co chodzi, umie nią grać. Jest to naprawdę, zwróćcie uwagę, naprawdę tutaj jesteśmy totalnie już zbędni, <laughs> tak naprawdę. Okej, możemy już sobie tutaj spuszować wieżę i być może nawet spuszujemy sobie Feniksa, bo tylko sam Kumbhakarna jest tutaj przeszkodą. Teraz ja go podbiję, naładuję sobie. O, i teraz zwróćcie uwagę, my będziemy go bili i do widzenia. O, kurczę. <laughs> Nie wiedziałem, że ostatnie uderzenie go dobija. Myślałem, że ostatnie uderzenie go obudzi i dopiero będzie trzeba go dobić. No ale to nic.
Nie obrażą się tutaj, mam nadzieję, na mnie panowie za tego typu zagranie. Szczególnie, że wcześniej tyle biadoliłem na temat tego, żeby nie dobijać depsom. <laughs> No ale to widzicie, jak to jest. Jedno się mówi, drugie się robi. Dobrze, pytanie teraz. Ja chyba sobie wezmę to do slowa i tutaj zrzucimy wszystko na healing, nie, na attack damage, ze względu, ze względu na attack speeda, ze względu na Ahmuzenkaba. On tutaj robi gigantyczne, gigantyczne naprawdę obrażenia, szczególnie tymi swoimi szybkimi tymi żądłami. Także mam nadzieję, że nie uda się go tutaj co nieco spowolnić. Oj, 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 pięknie. Trzeba wiać. Trzeba wiać. Okej, tutaj w tej akcji Tutaj w tej akcji naprawdę niewiele jeszcze byłem w stanie zrobić. Ach, kurczę. Chciałem uratować Isis, ale ona, jak widzicie, nie, nie chciała się cofnąć. Postanowiła spróbować się sobie Kumbhakarnę dobić. No ale przez to, że jej się nie udało, to zginąłem ja. E, no cóż, niestety, szkoda bardzo. Soul River, bonus damage based on target max H P. E, target? Hmm. Skoro tak podpowiadają, to mogę mu to kupić. Zobaczymy, czy coś się zmieni. Pytanie tylko, czy ja będę miał jeszcze okazję tutaj cokolwiek zdziałać. Bo widzę, że Ahmuzenkab, zwróćcie uwagę, co on robi z Tytanem. On tutaj po prostu go młóci. Niesamowicie. Tak. Okej, moi drodzy, ta gra dobiegła końcu, dwa, końca, dwadzieścia minut. Przeciwnik okazał się lepszy. Tutaj oczywiście nie mam ku temu wątpliwości. Być może tutaj też miało spore znaczenie to, że gram pierwszy raz Kumbhakarną, drugi, ale ta pierwsza gra powiedzmy, że się nie liczy, ze względu na, na to, że to była dziesięciominutowa gra dwóch na trzech, także tam nie, nie zdołałem rozwinąć skrzydeł. No ale e, również mam nadzieję, że zdołaliście zobaczyć, jak wygląda Kumbhakarna, jak się nim gra, jakie ma skille, e, co jest w stanie zrobić i tak dalej. E, dobrze, my widzimy się za dwa dni. Ja zachęcam Was oczywiście jeszcze do brania udziału w konkursie, który trwa do jutra, ponieważ ten filmik pojawi się w czwartek, to w piątek jest koniec konkursu, także zachęcam Was do udziału. No i oczywiście komentujcie, oceniajcie i subskrybujcie. My widzimy się już w kolejnym odcinku z tej albo i z innej serii, także do zobaczenia, trzymajcie się, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie.